Tylne drzwi skrzydłowe i przesuwne drzwi boczne pojazdu można odblokować, naciskając ten przycisk na kluczyku. Tylne drzwi można otworzyć dwie razy. Proszę pociągnąć za klamkę prawych drzwi i otworzyć je do końca. Aby otworzyć lewe drzwi, należy pociągnąć tę dźwignię. Aby zwiększyć zakres otwarcia drzwi, należy zwolnić cięgno z jego obudowy i całkowicie otworzyć drzwi, aż magnesy się zetkną. Aby zamknąć drzwi, należy zawsze najpierw wsunąć lewą stronę, doprowadzić każde drzwi do pozycji prawie zamkniętej, a następnie zatrzasnąć je. Proszę zauważyć, że aby otworzyć drzwi z wnętrza pojazdu, należy przechylić dźwignię do góry i pchnąć drzwi. Następnie proszę nacisnąć dźwignię, aby otworzyć drugie drzwi. Po otwarciu drzwi bocznych należy przesunąć je w kierunku tyłu pojazdu, aż do oporu. Aby ją zamknąć, wystarczy przesunąć ją do przodu, aż zostanie całkowicie zamknięta. Proszę zauważyć, że ta dźwignia służy do blokowania lub odblokowywania drzwi od wewnątrz.